Pierwszy dzisiaj, na dzisiejszej liście Rafał, Rafał Fryta Frydrychowicz.
Chociaż roz. <laughs>
No niby przedstawiać nie muszę, ale zawsze to jest miło, sympatycznie.
Dzień dobry.
Rafał, jeździcie ostatnio nie tylko po Polsce. Jak to ogólnie spędza ci trochę sen z powiek, czy uwielbiasz nadal to robić, albo może nawet bardziej?
Wiesz co, czasami człowiek jest przebodźcowany, to chyba ze wszystkim tak jest, ale lubię to robić i po pierwsze, jak sobie ustalisz priorytety. Ja teraz moim priorytetem jest to, że teraz jeździmy, załatwiamy sobie sprawy, kręcimy, robimy, kulturystyka też jest, ale to już jest takie miejsce nie jak w prepie, nie? Że jest kulturystyka i wszystko jest obok. Tutaj jest praca, nowe projekty, a kulturystyka teraz jest obok. Także to jest spokojny umysł, nie denerwujesz się, że tak na przykład o, dzisiaj miałem zrobić trening, spokojnie, dobra, zrobię sobie jutro, nie? Nie ma żadnego problemu, w prepie o tym nie ma mowy. Jest to poukładane bez żadnego naprawdę ciśnienia.
Bo z Rolandem y, ustaliliście prep na, dwudzie- na dwa tysiące dwudziesty czwarty, prawda, dopiero.
Tak, skąd wiesz?
Jesień bardziej? No bo wiesz, trochę oglądam tam, śledzę ten, wiesz.
<laughs> Tak, tak. Yy, byłem teraz ostatnio, miała być jesień, ale Roland mówi, że kurczę, jest dobrze. Yy, najprawdopodobniej będzie to wiosna.
I na moje lepiej, bo tak nie zajedziecie aż organizmu, wiesz, bo nie będzie czasu, żeby się zamęczyć tą masą, żeby... No bo jednak ten okres masowy, jak wiemy, no, inf- inflammation i tak dalej, wiesz.
Mhm. Jakbym Rolanda słyszał. <laughs> Tak.
On w ogóle jak rozmawiacie, to typowo po polsku tylko, czy...
Tak, ale jak czasami ma nieraz problem z jakimiś słowami, to szybko mu wraca. E, ostatnio rozmawialiśmy coś o, na śniadaniu i wiesz, o jajecznicę chodziło, nie? Że scrambled eggs, co tamto, ale jak to było po polsku, wiesz?
Mhm.
I szukają, mówię, jajecznica, no jajecznica, wiesz, że się przypomniało to polskie słowo i przypominam sobie dużo teraz tego polskiego, ale czasami coś tam wtrąciłem po angielsku, bo po niemiecku to ja nie verstehen, nic.
Nic.
<laughs> Wie, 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 <laughs> no nie.
Coś tam, coś tam mniej więcej przebąkujesz, że tak...
Tak, coś z filmów pamiętam, jak byłem młody, ale... No, ale no.
Jak byłem młody. To też, wiesz, młody, o, to jest właśnie ciekawy temat, bo czy ty się czujesz w ogóle stary?
No. Nie znam takiego uczucia.
No właśnie, wiesz, im, wi, wi, widujemy się już x lat i ja nigdy nie widziałem u ciebie czegoś takiego, żebyś ty czuł się jakoś, wiesz, o Jezus, tu mnie boli, tu marudzę.
Stary to jest pies. <laughs> No. Ej, no właśnie, nic mnie nie boli, wiesz?
No,
Nie chcę tutaj e, gdzieś tam zapeszyć, bo wiesz, ja ćwiczę w tych five fingersach, nie?
tak.
I ludzie, ej, bo ci coś na palec spadnie, bo ci coś spadnie. W życiu mi nie spadło. Jak zaczęli pisać, jak się rypłem talerzem, <laughs> człowieku, <laughs> więc wolę mówić, że... Ale nie jestem przesądny, nie, jest okej, naprawdę. Wszystko, wszystko, ale to wszystko, jak się robi z głową, to
Ale teraz tak właśnie, co do z głową, pozwalasz sobie, czyli czasami zjeść coś innego niż tylko i wyłącznie tego naszego suchego kurczaka z ryżem, chociaż czy tak czy siak nie ma co gadać, działa ten kurczak z ryżem.
działa kurczak z ryżem, jest czas, gdzie jest rzeczywiście taka Stricte, że jest ten kurczak z ryżem i nawet nie ma o czym marzyć innym. Teraz jest kurczak z ryżem, ale jest też jak mam po prostu na coś ochotę, bez przesady. No wiesz, tyle lat trenujemy, jesteśmy gdzieś tam zawodnikami, to, to sam wiesz, masz jakiś ten hamulec, lampka cię zapala, że nie będziesz żarł byle czego ciągle, bo po pierwsze zaraz się będziesz źle czuł pod względem fizycznym, no i psychicznym, ale jak mam ochotę właśnie, tutaj rozmawiałem, że dwa dni temu miałem ochotę na pizzę, zjadłem sobie wieczorem, wiesz, taką z owocami morza, całą wpierdzieliłem.
A z ananasem?
E, nie, bez ananasa, bez ananasa było. To rano się obudziłem, wiesz, jak przed zawodami, taki nabuzowany, napompowany, czyli gdzieś ta wrażliwość cały czas jest. Yy, I od czasu do czasu sobie pozwalam, ale z głową.
A myślisz, że całe życie będziesz to robił?
Myślę, że nawet jeden dzień dłużej.
Czyli już to już jest takie pozytywne uzależnienie, bo też no jednak te zdrowe jedzenie wchodzi w nawyk.
No.
No już zobacz, ile lat to robisz.
Tak, bo, bo potem bez względu na to, co byśmy robili, jedli i tak dalej, to zdrowe odżywianie to zawsze wpływa na twój organizm, że no, no po, pomagasz mu skórę, tak, no, no wszystko.
Skórę, no wszystko.
Włosy.
Właśnie, włosy. Zostaje ta fryzura? Będziesz dłuższe zapuszczał, jeżeli chodzi?
Dłuższe będę zapuszczał, zobaczcie, ile dam radę. Tak sobie postanowiłem, że nigdy nie miałem takich włosów długich, nawet jak byłem młody, zawsze gdzieś tam na krótko. Mówię, dopóki jeszcze są, a nie wiadomo jak długo będą, aczkolwiek genetycznie chyba u mnie uwarunkowane jest tam z rodziny patrząc, że powinno być okej, no to mówię, spróbuję. Tylko to jest tak, że przychodzi bodziec i dobra, idę, zzz, i nie ma.
Łatwiej limit by ci było wtedy zrobić, jakby było ich mniej.
No faktycznie, ale myślę, że, że jeszcze urosnę ten trzy milimetry, nie będzie problemu z limitem.
A, bo tak, bo mówiliście tam i co, wprowadziliście jakieś techniki co do jakieś rozciągania, coś, nie? Nie jeszcze?
Nie, nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, ale ja wszystko na spokojnie. Myślę, że tu za dużo nie ma co cudować, techniczyć. Po prostu trzeba opracować technikę wchodzenia na miarkę. <laughs>
Wiesz, niektórzy zawodnicy właśnie z Brazylii myśleli, że urosną, no i się przeliczyli rok temu. Zobaczyliśmy, że jednak nie jest to takie proste i wiesz, i potem, i potem nagle okej, sześć kilo do limitu na zawodach.
No Olimpii nawet było, nie? No to jest dwa i pół, to już jest masakra po prostu w kilka godzin zresztą, ale potem człowiek jest zniszczony, no i...
I potem się naładuj, gdy wypłukałeś się tak mocno.
No to już, to już trenera była rola, żeby to wszystko dobrze, wszystkiego zwiększyć i tak dalej, ale no udało się, ale to już, to już nie, nie o to chodziło, nie? Ale było dobrze.
Jednak świeższy organizm lepiej funkcjonuje.
Mhm.
Niebawem również będziesz ty pracował przy mikrofonie, więc za chwilkę.
Tak. Myślałem, że ja zrobię gdzieś tam pierwszy chwycę za gały i będę robił wywiady, ale Dawid mnie tutaj uprzedził.
Nie, ja tu, ja tu jestem zawsze, zawsze od samego rana, także może jutro, może jutro tobie się uda, bo jutro też będziecie.
Jutro nie, jutro nas nie ma, bo już jestem gdzie indziej właśnie w podróży, także
A gdzie? Zdradzisz?
w Polsce.
W Polsce. No to obserwujcie po prostu kanał, obserwujcie Instagram.
<laughs> Tym razem w Polsce.
Instagram jak? Rafał Frydrychowicz, czy jak Fryta wklepiecie, to się wszędzie pokaże.
Od Fryta, jak Fryta wszędzie wpiszecie, to się wszędzie wyślecie. No i również do DEJWIKa zapraszam i YouTube, tak, oczywiście.
I YouTube. Bo to ostatnio jak już wróciłeś tak trochę,
Wróciłem, wróciłem, tam gdzieś postawię sobie tą kamerkę, gdzieś tam coś wrzucę.
nawet Roda masz.
Co to jest?
Mikrofonik.
A, okej, dobra.
Bo tutaj, wiesz, teraz profesjonalnie jesteśmy.
<laughs> A, patrz, ja wiesz co, wiesz co ja miałem zamiar zrobić?
A?
Taką Od smażenia taką tą silikonową i, i to, bo mówię, wiesz, będzie szybciej, ale może będę musiał w takie coś zainwestować, nie?
Mały wydatek i naprawdę się opyla.
O, widzicie, także warto być gdzieś na takich zawodach, spotykać ludzi, bo zawsze się czegoś mądrego i świeżego być może dowiecie.
No, to jest coś... Ja to...
Dawid, trzymam kciuki za ciebie, będę oczywiście materiał oglądał. Dużo oglądam, te ciekawostki mi się podobają, wiesz?
O. E, te z, ze starszych lat. Mam
Nie, nawet te, co teraz te takie newsy, tak, no.
newsy, fit newsy. No to niedługo też wracam.
Jak tam zawody, nie mam, nie mam czasu nieraz obejrzeć, kurczę, mówię, gdzie ja się dowiem? Mówię, poczekam chwilę, zaraz wleci u Dawida.
Zaraz, następnego dnia będzie.
<laughs> No, także to jest fajne.
Niedługo, niedługo będę takie robił podsumowanie po Kalifornii, bo wiesz, bo nie chcę zrobić jednych tylko, bo New York, prawda, no i zobaczymy, jak tam wszystko pójdzie.
Już się więcej trochę tego materiału nazbierało, nie?
Tak, no i wiesz, i teraz też zawody, teraz z wami wywiady.
Ciekawe, co będzie w Sopocie, wiesz? Jestem ciekaw tych zawodów. Jakby oni wszyscy się zebrali, ale chyba wszyscy się nie zbiorą, ale to by były świetne.
Piotrka nie będzie Wójtowicza.
Piotrka nie będzie. O, widzisz? Już mnie, już, już mnie szukają.
O, no ktoś inny z kamery dzisiaj?
Tak, tak.
Okej, ciekawie.
Marcin jest też w innej robocie, także
Okej. Także wszystko zobaczycie już niebawem na kanale.
skacze, jeszcze skacze, jeszcze dryga.
Jeszcze żyję.
<laughs> Trzymajcie się zdrowo.